Siemaneczko, ja jestem Miedziany, a to kolejny odcinek z Far Cry'a trzy na moim kanale. E, W poprzednim odcinku zdobyliśmy nóż e, i po, e, pokonaliśmy Baka e, i uratowaliśmy też Kate'a. I teraz idziemy zanieść, e, zanieść nóż Citrze. Brama się otwiera. Już tutaj byliśmy w którymś tam odcinku. Pójdźmy do niej zagadać.
Hello, brother.
Zróbmy to, co mamy wykonać. Denis.
Welcome back, Jason. I had nearly forgotten your face. I'm glad to see you. The knife. It is in your hands?
I have it.
You return to us bearing that which has been lost. That blade spilled the blood of our ancestors. It has been conquered. The dead have been avenged. Come with me. Leave us.
No to teraz trochę historii się dowiecie. Citra poopowiada nam teraz trochę.
What is it you desire?
To save my friends.
Are you sure?
I want to kill Vaas and Hoyt.
Once, long ago, there was a lotus pond filled with clean water. The bank composed of smooth sand. And the smell of blossoms moved the air. But a giant lived beneath the pond's surface, devouring any who came to its edge. A warrior from the northern kingdom heard of the giant and vowed to slay him. He painted Tatau on his body, power from the land of the dead. And when he was ready, he walked the path of the lotus pond. The giant rose from still waters, and the warrior raised his dagger. He cut the giant's head clean off its body. The skull of the giant fell to earth and became our island. The descendants of the warrior became the Rakyat, our people. Now another giant has risen. Prove you are worthy of the Tatau. Help us free our captive warriors, and I will give you the power you desire.
I'll do it.
Then I will see you again soon, warrior.
No, tego olbrzyma też poznacie. Prędzej czy później. Tak, Citra zniknęła. Wydawało mi się, że jeszcze będziecie, będziecie mogli ją jakoś z bliska dokładniej e, zobaczyć, że ją pokażę tak jak Denisa i tak dalej, no ale... No ale niestety tak nie działa.
Hello, brother.
Mm, w takim razie wydostańmy się stąd.
Jason, we are leading an attack against a convoy of prisoners taken by Vaas.
Wait, what's the plan?
An ambush. Go meet the men that you will be working with. They're in Churchtown. They'll be very happy to help you.
Dobra, Denis sobie woli stanąć tam jak gdyby nigdy nic. E, tu widziałem wcześniej przy wejściu, że był pojazd, a już go nie ma. No to fajnie. Mm, jak daleko ja muszę przebiec się? Em, no taki kawałek nawet, nawet. Mm. Dobra, to ja się tam przejdę, bo niestety nie mam tu nigdzie nic odblokowanego, żeby się przedostać szybciej i zaraz do was wracam. Okej, powiem wam, że dotarcie w okolice tego miejsca nie zajęło mi zbyt dużo czasu. Mm, a jest to spowodowane tym, że znalazłem paralotnię przy... Mm, no podczas drogi i zwyczajnie dostałem się tutaj szybciej. Jesteśmy już prawie na miejscu. Tutaj jest jeszcze posterunek chyba, który mógłbym przejąć w sumie. Chyba posterunek? Nie, to jest właśnie miejsce, gdzie będziemy misję wykonywać. Więc tak to mniej więcej wygląda. Eee, no i co ja wam mogę powiedzieć? No, przyjemnie mi się gra w tego Far Cry'a ponownie. No mimo, że znowu muszę powtarzać czynności, które były nudne i raczej mnie wkurzały, na przykład te żmudne po- polowania, no to jest jednak e, część gry, która jest yy, i będzie potrzebna. A teraz pogadajmy tutaj z mistrzem.
It's good you're here, Jason. Vaas's trucks pass through town. We have to plant the explosives to block the road. Give me the C four, I'll do it. Hell yeah. We don't have much time, Jason! Plant the C four! Jason! Plant the C four! Hurry! C four planted!
The convoy's on its way!
Hello?
Hey, Jason, it's Lisa.
I'm kind of busy. What's up?
Just letting you know that the boat's coming along. When are you back here?
I'm not sure.
You are coming back, right?
Yeah.
Okay. See you soon.
Holy! Holy! They don't Stand.
Dobra, niestety Liza, jestem trochę zajęty.
We need you at the water tower.
Yy, I nic na to nie poradzisz.
Get to the water tower and cover us, my friend.
Będę się starał was osłoni-, osłonić tak długo, jak tylko to będzie możliwe. E, snajperkę już mam, więc... Sorry, panie i panowie. Dobra, jedzie konwój Vaasa.
I'm triggering the explosive. Those guys aren't pirates. They don't look like Vaas's men. Holy shit! Who the hell are these guys? These guys look organized. They look like soldiers or something.
Oni mają trochę życia. Oni nie zginą od tak sobie. Jak widzicie, faktycznie oni wyglądają inaczej, ponieważ to nie są e, zwykli piraci Vaasa. To jest już oddział szkolonych e, ludzi przez Hoyta. Jak już się mogliście domyślić. Hoyt też ma swoich ludzi. Pełne skupienie w strzelaniu. No niestety oni są dosyć pancerni. Jak widać. Niestety. A staram się już ich załatwić i tak na wszelkie możliwe sposoby. Niestety mogłem więcej C cztery podłożyć, no ale nie było na to czasu. Brońmy ludzi rakiet na obecny moment. Kolejny leży. Gdzieś tu jeszcze jakiś był. Wsiądź do ciężarówki. A gdzie tu się schodziło? A tutaj, centralnie. Dobra. E, musimy w takim razie się tam dostać. Im szybciej, tym lepiej.
Niestety tu niespecjalnie jest się w czym poruszać. Ale jest auto. Dobra, jest ciężarówka. Polecimy tam na szybko.
Maybe I shoot myself so you don't feel so bad.
I miejmy nadzieję, że oni nas nie załatwią tak szybko. Dobra. Lecimy. Mamy dwie minuty, żeby dostać się na miejsce i złapać ee, chyba konwój, który tam dalej jechał. Dobra, was pomijamy, nie będę się w was wbijał, bo to i tak nie ma sensu. O, tylko oni mnie gonią teraz. Mhm. No, mamy ich wybić, tak?
I'm here!
Przeładowanie. Oni mają bardzo charakterystyczny karabin, który ja bym chciał jako broń dodatkową. O, właśnie ten. Eee, I otwieramy. Otwieraj, otwieraj, otwieraj.
Hey, Jason, you miss me?
No było blisko. Było naprawdę blisko zabicia właśnie Vaasa. Jednakże coś się nie udało.
But the definition of insanity is... Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again, expecting shit to change. That is crazy. But the first time somebody told me that, I don't know, I thought they were bullshitting me, so boom, I shot him. The thing is, <laughs> okay, he was right. And then I started seeing it everywhere I looked. Everywhere I looked, all these fucking pricks. Everywhere I looked, doing the exact same fucking thing. Over and over and over and over and over again. Thinking, this time it's gonna be different. No, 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 please. This time it's gonna be different. I'm sorry. I don't like the way you are looking at me. Okay? You have a fucking problem in your head. Do you think I'm bullshitting you? Do you think I'm lying? Fuck you! Okay? Fuck you! It's okay, man. <laughs> I'm gonna chill, hermano. I'm gonna chill. The thing is, all right? The thing is, I killed you once already. And it's not like I am fucking crazy. It's okay.
Mhm.
It's like water under the bridge. Did I ever tell you the definition of insanity?
Oh, Jesus. Oh, fuck you!
No jak widać mu podpadli Vaasowi mocno. W końcu.
I with that
Mhm. No cóż, Jason. Czuj się tak, jakbyś podpadł jakiejś mafii. O, odgliczowało się już.
No fucking way is he taking those warriors.
No nie to! Miałeś podnieść strzelbę. Tylko to niestety posiadam w tym momencie. A jest to misja na czas, jak widać. Tylko że to jest strzelba, a ja chciałem karabin. Wyście mieli karabiny, nie? Tak, mieliście karabin. Jednakże taki, no... Trochę do dupy ten karabin. Mamy helikopter.
Chop, that must be where he took the warriors.
No, vaas się zrobił już niebezpieczny. Ponieważ jak widzicie, chce nas ubić za wszelką cenę, dlatego nawet ładuje w nas rakietami. Hmm. Jakby temu zapobiec? No nic, znowu musiałem zrobić krótkie cięcie. Szybko. Przeładujmy. Oj, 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 oj. Dobra, z, z nimi nawet nie walczę, bo to i tak nie ma sensu.
Go. No time to lose.
Natomiast chciałbym się dostać w to miejsce.
A, nie mam amunicji do niczego, tak? No to chyba nie żyje. Chyba granat w moją stronę poleciał. Mamy jeszcze minutę. To jest wykonalne. To jest wykonalne, o ile się ma amunicję. Rakieta poszła. Użyj. Mamy to. Czyżby się udało? Chyba ta. Ruszaj. Szybciej, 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 nie ma czasu. Oj. No to... No to chyba pozamiatane. Jedna osoba sprawiła tyle problemów Vaasowi i Hoytowi. Jeden, jedyny Jason. To jest dla mnie mimo wszystko niesamowite. Oho, idzie Vaas. Oj, chyba się wkurzyłeś na mnie, co? Mhm.
Did I ever tell you the definition of insanity?
Oj, rozdzielczość mi się zmniejszyła. Steam wysłał powiadomienie. Niestety. Już jest chyba wszystko ok. Ale to jeszcze nie koniec. Wrzucili nas do rowu, mimo że my dalej żyjemy. No niestety Jasona nie da się tak szybko zabić. Trochę to Vaasowi nie wyszło. Nie lubię quick action. No i ten film będzie tak samo długi jak chyba każdy poprzedni.
Okay.
He's come back from the dead!
<laughs> Tak, zombie.
Dennis. Jason.
Dennis.
How is this possible?
Zapalniczka.
Luck favors you, my friend.
Who's responsible for this?
Vaas, in celebration of your death. But it was more of a show for Hoyt.
I'm far from dead. Tell Citra I'm coming.
Okay, I will tell her right now.
Ja jeszcze żyję.
I've got to get my stuff back from those pirates.
Dobra, ale w tym momencie to chyba będzie koniec, a nie, jednak misja jeszcze trwa, więc jeszcze nie mogę. Mm, no to ten odcinek będzie bardzo, bardzo, ale to naprawdę bardzo długi. Mm, jakieś rzeczy, ale no to są rzeczy, które mi na dłuższą metę nic nie dadzą. E, czyli mamy taką typową misję skradankową już w tym momencie. Pewnie naprawdę bardzo przydadzą się nam tu umiejętności zdobyte wcześniej.
Słyszę psy i mnie wszędzie widzą.
I make it stop. Just one more hit.
Pistolet trochę lipny, ale jednak jest. Nie widzisz mnie. Tam widzę tanka. I pieski słyszę. Fuck. No to mam problem. Mam to! Musiało się udać, musiało się udać, musiała się gra zapisać w tym momencie. Zrobiłem to na szybko, ale musiało w tym momencie się, musiała się gra zapisać. Nie widzę innej opcji. Jest, dziękuję, dobranoc, udało się.
Hello?
Jason, I must warn you. Vaas is a mighty warrior, but Hoyt is like a demon. Many of the Rakyat have attacked his island. None have returned.
One at a time, Dennis. First Vaas, then Hoyt.
What you are telling me is not possible. I could not even do it.
What was that saying, Dennis? There's a first time for everything.
Hmm. Big words. But the doctor tells me your boat is almost ready. You would be leaving soon.
No zobaczymy, znajdź Citrę, dobra. W tym momencie to już musi być koniec, tak, to jest koniec tego odcinka. W takim bądź razie, jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć!